Cześć, Paweł, portal ścigacz kropka p l, a przed Wami dwa motocykle firmy Tromox. Mniejszy to Mino, większy to Ukko. Na wstępie pokażę Wam różnicę wielkości między nimi. No jest to oczywiście widoczne gołym okiem, ale można się zdziwić, ponieważ siadając na tych motocyklach, pozycja na nich jest na tyle zbliżona, że z pozycji jeźdźca te motocykle już tak bardzo się od siebie nie różnią. Zobaczcie zresztą sami. Najpierw większy, zobaczcie. Stawiam nogę na podnóżku, ręce, w miarę wygodna pozycja. Ręce nie do końca wyprostowane, no ale wiadomo, że tak właśnie powinno się siedzieć na motocyklu i ma się wrażenie, że ten motocykl jest z pozycji jeźdźca większy niż jest w rzeczywistości, jak na niego patrzymy. No ale teraz zobaczcie, jakie zdziwienie będzie na tym jeszcze mniejszym. Ja mam metr osiemdziesiąt wzrostu, więc motocykl wygląda jak maluch, wygląda jak motorynka. I zobaczcie. Oczywiście kolano jest już bliżej kierownicy, ręce są troszkę bardziej ugięte, ale pozycja jest bardzo zbliżona, więc nawet taki gość jak ja na takim małym motocyklu się odnajdzie. A teraz przejdźmy do szczegółów i tego, czym te motocykle od siebie się różnią poza rozmiarem. Jak wiecie, obydwa są elektryczne, tylko że ten mniejszy można go traktować jako motorower. Jeżeli byłby to pojazd spalinowy, to byłby to pojazd o pojemności silnika do pięćdziesięciu centymetrów i z prędkością ograniczoną do czterdziestu pięciu do czterdziestu sześciu kilometrów na godzinę, bo mniej więcej tyle re-, licznikowo jeżdżą pojazdy spalinowe. Ten elektryczny maluch ma dokładnie to samo, czyli prędkość w tym wypadku myślę, że jest ograniczona elektronicznie, ponieważ silnik pozwoliłby mu się na pewno na rozpędzenie powyżej dozwolonej prędkości. Natomiast większy Ukko jest pojazdem, jakby był spalinowy. Moglibyście go traktować jako sto dwudziestkę piątkę z mocą jedenastu kilowatów i, e, możliwością jazdy na kategorię prawa jazdy B oraz A jeden i limitem prędkości już w tym momencie ograniczonym w zasadzie właściwościami, myślę, że troszkę sprzętowymi, troszkę elektroniką. On ma prędkość maksymalną dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. I zaraz przejdę do omawiania szczegółów tych dwóch pojazdów. Pokażę Wam, e, różnice między nimi, nie tylko te, które widać gołym okiem.
I zaczynamy od Mino. Mino ma dziesięciocalowe koła, stalową ramę. Przód, jak widzicie, widelec upside down, hamulec tarczowy z przodu oraz z tyłu. Z tyłu mamy zawieszenie takie klasyczne, pojedynczy amortyzator, nawet z regulacją wstępnego napięcia sprężyny. Zaraz za nim kryje się, tam właśnie za, za amortyzatorem, to okrągłe coś, to jest silnik elektryczny, który napędza właśnie ten pojazd. Z ciekawostek, niewiele widać właśnie, jeżeli chodzi o ramę, ale zobaczcie stopień zaawansowania. Takie coś jak zawieszenie czy hamulce też świadczą o tym, że pojazd ma osiągi i jakąś wagę, w tym wypadku niedużą, ponieważ motocykl waży według katalogu siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt kilogramów, jakoś tak. Wyhamowanie tego motocykla, wiecie, no oczywiście z tej prędkości nie stanowi żadnego problemu, tylko trzeba przyjąć jedno założenie ważne, że te pojazdy wspomagają hamowanie również hamując silnikiem i odzyskując energię. No i co, co dodaje? Daje to to, że jeżeli przy pełnym naładowaniu akumulatora, który mamy w tym małym pojeździe, mamy zasięg deklarowany sześćdziesiąt kilometrów, to pamiętajcie, że to jest sześćdziesiąt kilometrów, które ten pojazd pokona ciągle jadąc jakby do przodu, tak? Czyli ze stałą prędkością, nawet maksymalną. Oczywiście to pewnie będzie mniejszy zasięg, ale jeżeli jedziemy po mieście, to to jest efekt odwrotny niż mamy w przypadku motocykli spalinowych, czyli spalinowe na ogół w mieście palą więcej, w trasie teoretycznie mniej, natomiast odwrotnie jest przy elektryku, bo elektryk odzyskuje energię, czyli jak zamykamy manetkę gazu, silnik elektryczny zamienia się w tym momencie w alternator, który doładowuje nam baterię. No dlatego układ hamulcowy jest dodatkowo wspomagany właśnie poprzez ten odzysk energii. I teraz tak, siedzimy sobie za sterami, mamy, zobaczcie, taki pilot, którym możemy odblokować, uruchomić pojazd. Dodatkowo guzik i mamy zegary, tak, wyświetlacz. No, wyświetlaczu podstawowe informacje, czyli prędkość, ile pozostało nam baterii, jakie mamy zużycie prądu w danej chwili oraz taki znaczek E, który teraz się wyświetla. Jak przełączymy, jest S, to na kierownicy dobrze widać. Tu jest przełącznik E S. Oczywiście, tak jak się domyślacie, tryb ekonomiczny i sportowy.
Druga manetka, światła długie, krótkie, kierunkowskazy. E, oprócz tego klakson i tempomat, czyli też taka ciekawostka. Mm, I cóż, prosta konstrukcja dedykowana do, dla najmłodszych, taka alternatywa do skuterów czy takich małych motocykli spalinowych. Ten elektryk myślę, że może być fajnym prezentem dla dziecka. No i też może pomóc przemieszczać się do szkoły, nie wiem, na uczelnię, to może już zależy, co kto lubi, bo, bo faktycznie ten pojazd jest mały i trzeba się do tego przyzwyczaić. Natomiast myślę, że dedykowany dla młod-, dla młodzieży, takich czternastolatków, piętnastolatków, jak zrobią sobie kartę motorowerową, jak najbardziej mogą jeździć. Oświetlenie w pełni LEDowe, całkiem dobrze działające. A teraz trochę pokażę Wam z obsługi tego pojazdu, jak się go ładuje. No bo to jest dosyć istotne. Zobaczcie, tutaj jest zamek. Otwieramy kanapę, wsuwamy ją i co mamy pod kanapą? Pod kanapą mamy centralny włącznik prądu. To, co tu widzicie, to jest ładowarka, która mieści się tu w schowku. Pod tą ładowarką mamy gniazdo, do którego podłączamy ładowarkę i ładujemy pojazd. Z ciekawostek, pojazd można ładować bez wyjmowania baterii lub wyjmując tę baterię. Żeby wyjąć baterię, musimy odkręcić ten element, zdjąć tą plastikową obudowę całą. Pod spodem jest bateria. Baterię możemy szybko zdemontować, zabrać do domu i ładować sobie na przykład, nie wiem, gdzieś w piwnicy, czy gdzieś, gdzie mamy dostęp do prądu, jeżeli mieszkamy w miejscu, gdzie nie możemy zostawić motocykla podłączonego do ładowania. Teraz Ukko, czyli większy z pojazdów, koła trzynaście cali, czyli już większe. Z przodu też widelec upside down, z tyłu tak samo jak w mniejszym centralny amortyzator z regulacją wstępnego napięcia sprężyny, ale również ze zbiorniczkiem gazowym, czyli już taki amortyzujący troszkę lepiej, precyzyjniej. Co jest ważne, aluminiowa rama, to co widzicie, masywna, taka naprawdę wygląda bardzo konkretnie jak w motocyklach sportowych z lat dziewięćdziesiątych, w ścigaczach właśnie takie były te ramy. To, co widzicie, co jest srebrne, to jest obudowa, w której mieści się akumulator. Obok niej taki okrągły element. To jest Silnik elektryczny. I tak, co jest fajne w tym pojeździe? Na pewno to, co się rzuca w oczy, czyli monowahacz. Wygląda naprawdę, naprawdę ciekawie. Hamulce tarczowe z przodu i z tyłu. Ten egzemplarz jest akurat w wersji bez A B S u, ale występuje też taki z A B S-em. No i zobaczmy, jak to wygląda od strony kierowcy. Uruchamiamy pojazd pilotem lub mamy kartę, która działa jak karta bankomatowa zbliżeniowa, czyli system N F C. I teraz tak, albo uruchamiamy pilotem. Widzicie? Wszystko się odpaliło, ładnie się zaświeciło. Ewentualnie wyłączę, żeby Wam pokazać. Wyłączamy, jak to działa z karty. Przykładamy kartę i dokładnie tak samo pojazd nam się uruchamia. Tu już mamy fajny wyświetlacz. Postaram się go Wam pokazać. T F T. Fajny, ponieważ ma już całkiem sporo informacji. A co tu mamy? Oprócz e, ile możemy pokonać i jaką prędkością jedziemy, mamy też naładowanie, mamy tryby, właśnie to, które tam, tak jak samo jak Wam pokazywałem w mniejszym modelu, tu macie przełącznik trybów ekonomiczny, D, zakładam, że jak w samochodzie Drive i S Sport, tak? Jak to działa? Powiem Wam tak. Działa to fajnie, bo oprócz tego, że mm, tylko sobie możecie przełączać te tryby i tu się zmieniają jakieś oznaczenia, to bardzo fajnym elementem jest też to, że to ogranicza prędkość. Czyli na trybie ekonomicznym będziecie jechali wolniej, tak jakbyście mieli ogranicznik prędkości. Będzie ten sprzęt się troszkę wolniej rozpędzał. W pozycji drive zachowuje się, myślę, że na pewno troszkę, troszkę agresywniej reaguje na manetkę gazu, na pewno jedzie szybciej. Wiadomo, sport jest naprawdę fajnie, przyspie-, fajnie przyspieszającym trybem, takim, że nic mu nie brakuje. Myślę, że będziecie pierwsi ze świateł. Przełączniki z lewej, z prawej strony są podświetlane. Może teraz tego dobrze nie widać, ale taki fajny niebieski kolor. Fajnie to widać w nocy.
I ten większy model, czyli Tromox Ukko, posiada również tutaj taki guzik R. Tak jak się domyślacie, to jest uruchomienie wstecznego. Tak, ten pojazd ma bieg wsteczny. Jak nie możecie wymanewrować jakoś, to Wam na pewno ten bieg się przyda. Ukko nie posiada wbudowanego zasilacza do ładowania, ani też nie ma na niego miejsca pod siedzeniem. Jest za to taka klapka. Zaraz Wam pokażę. O, otwieramy ją. Tu mamy gniazdo, podłączenie, czyli gniazdo do podłączenia zasilania, czyli ładowarki. Tak samo jak w mniejszym modelu, taki Ukko, możecie wyjąć baterię i ładować ją na przykład w domu, korzystając z zasilacza, który dostaniecie w zestawie z motocyklem, natomiast musicie go trzymać sobie gdzieś, nie wiem, w domu, ewentualnie go gdzieś wyjeżdżacie, możecie go zabrać w plecak i to jest chyba jedyne rozwiązanie, ponieważ montaż jakiegoś kufra do tego małego pojazdu chyba mija się z celem, wydaje mi się. Chociaż może, nie wiem, może ktoś z Was kiedyś to spróbuje zrobić um, i pochwali się. Tak, oświetlenie full L E D, bardzo ładnie świecące, fajnie wyglądające, możecie się przyjrzeć. Nie tylko ładnie, ciekawie wygląda, ale też fajnie świeci. I teraz czym te pojazdy się jeszcze różnią? I to jest bardzo ważne. Oprócz osiągów różnią się też systemem napędu. I ten większy jest napędzany paskiem napędowym, a ten mniejszy łańcuchem. Teraz tak, pasek napędowy to jest bardzo fajne rozwiązanie, chociaż musimy go również pilnować jego naciągu. No, robi się to bardzo podobnie jak naciąg łańcucha w motocyklu. I tak samo można powiedzieć, że ten pasek napędowy się smaruje. Jest taki specjalny preparat w sprayu. To nie jest smar, to jest preparat, który ma na celu wydłużyć żywotność i sprawić, że pasek będzie bardziej elastyczny i nie będzie pękał. No bo wiecie, guma z wiekiem, ze zużyciem, oprócz tego, że się wyciera, no to jeszcze potrafi pękać, wyschnie na przykład. No takie rzeczy jak właśnie dzieją się ze starymi oponami. Możecie zaobserwować, że jak macie starą oponę, to ona takie ma pęknięcia. Natomiast w mniejszym, pokażę Wam, jest łańcuch. Taki klasyczny łańcuch. Tak samo go trzeba smarować jak w klasycznym motocyklu. Teraz ważna różnica. W związku z faktem, że ten mały jest napędzany łańcuchem, to niestety odgłos, jak jedziemy nim, jest wyraźnie słyszalny. To znaczy te pojazdy elektryczne są bardzo ciche, no bo silniki nie wydają z siebie odgłosów, ale możecie mu wierzyć na słowo, że ten mały dosyć głośno potrafi hałasować w momencie, kiedy odzyskuje energię.
czyli w trakcie hamowania silnikiem, oraz wtedy, kiedy przyspieszacie. Jest taki zakres obrotów, obrotów, no można powiedzieć, że obrotów silnika elektrycznego, gdzie faktycznie jest to bardziej słyszalne. W Ukko jest cisza i naprawdę jest to fajnie rozwiązane i cicho, płynnie, nic nie czuć. Jak dla mnie to ten pojazd jest naprawdę fajny. I mimo tego, że ma małe gabaryty i może się wygląda na nim śmiesznie, ale powiem Wam tak, moc wystarczająca do tego, żeby objechać większość pojazdów spod świateł. Konstrukcja wytrzymała, pojazd lekki sto dziesięć kilogramów. W trybie sport przyspiesza naprawdę bardzo, bardzo dobrze i prowadzi się bardzo dobrze. Jest naprawdę, jeden i drugi pojazd jest bardzo zwrotny. Myślę, że to też zobaczycie na filmie. Można się kręcić w kółko praktycznie na zamkniętym ograniczniku. Tak podsumowując, co jest dla kogo? No tak jak się domyślacie, podobnie jak w pojazdach spalinowych, tak samo i w tych elektrycznych. sto dwadzieścia pięć można powiedzieć dla każdego, jeżeli pasuje rozmiar, nie ma, nie, nie ma żadnej, żadnych przeciwwskazań, żeby nie wybrać tego pojazdu. Zasięg powyżej stu kilometrów jest bardzo realny do zrobienia, ponieważ w mieście w bardzo fajny sposób jest odzyskiwana ta energia. Ilość prądu z akumulatora nie znika tak w oczach. W trasie przejechałem taką traskę niedużą, no faktycznie, no przy ciągłym obciążeniu wiadomo, że widać, że ten zasięg spada, ale realnie myślę, że te sto kilometrów rozsądnie przejeżdżając dałoby radę zrobić. Z rzeczy, które mnie zdziwiły i które są według mnie istotne, znaczy to, to że trzeba to zauważyć, to jest właśnie fakt, że w momencie, kiedy nawet jesteście przyzwyczajeni do pojazdów spalinowych i trzymacie sobie palce na klamce hamulca czy sprzęgła w klasycznym motocyklu, no tutaj są hamulce z lewej i z prawej strony kierownicy, ponieważ hamulec nie ma hamulca nożnego, tylko jest on właśnie na kierownicy. Musicie uważać, bo w momencie, jak tylko dotykacie hamulca i on się aktywuje, nawet jeżeli możecie nie czuć jeszcze tego faktu hamowania, to on automatycznie odcina zasilanie na rolgazie do tego stopnia, że można się po prostu troszkę zdziwić faktem, że wy dodajecie gazu, on nie chce pojechać. W motocyklu spalinowym nie będziecie mieli tego efektu, bo nawet jeżeli troszkę przyhamujecie, ale dodajecie jednocześnie gazu, no to motocykl w jakiś tam sposób ciągnie do przodu. No i z bajerów. Bajerem może być to, że są dedykowane aplikacje na telefon do właśnie tego Ukko na pewno, gdzie możemy sprawdzać stan naładowania baterii, możemy spraw-, możemy go aktywować i dezaktywować z pozycji właśnie aplikacji. Dokonajcie wyboru. Ja polecam Po, pojechanie do salonu, przymierzenie się do tego pojazdu, spróbowanie, jak się na nim będziecie czuli i jestem, idę o zakład, że na pewno się zdziwicie, bo ja zdziwiłem się bardzo. Myślałem, że będę wyglądał jak niedźwiedź na takim małym rowerku dziecięcym. Być może tak wyglądałem, ale na pewno nie czułem się tak podczas jazdy. Jechałem jak, można powiedzieć, jak kiedyś motorynką, natomiast teraz pojazdem elektrycznym Tromox Mino. Natomiast na Ukko tu to praktycznie się jedzie jak takim mniejszym, można powiedzieć jak Hondą Grom czy małym Benelli, które ma jest podobnych rozmiarów jak to. Bezproblemowo. Polecam sprawdzić. Ciekawe doznanie. Trzymajcie się, cześć.